Dzień dobry Państwu, dzisiaj jest środa, dwudziestego szóstego sierpnia. Zobaczcie, jakie chmury nad Chełmem wiszą. Będzie dzisiaj burza, bo A W, A, A W do nas przyszedł. A zobaczcie, co to jakie chmury. Tutaj słaba pogoda. Popatrzcie. Siwo. Od tutaj na Ogrodowej. A to normalne. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego dnia i kolejnych dni. Jutro będzie cieplej. Mamy dwudziestego szóstego sierpnia, środę. Cześć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.